Chciałem na początku podziękować byłemu zarządowi, byłej Radzie Nadzorczej, bo oczywiście nie wszyscy tu jesteście, część jest w Płocku na Walnym, ale za tą odwagę. Wspólnie podejmowaliśmy decyzje, realizowaliśmy te decyzje, wiedzieliśmy, że to jest dobre dla koncernu. Realizowaliśmy przy podejmowaniu decyzji cały ład korporacyjny, bo próbuje się wmówić nam, że to była firma garaż, gdzie jednoosobowo ktoś podejmował decyzje. Szanowni Państwo, to nie były decyzje jednoosobowe, to były decyzje bardzo mocno przemyślane. To były decyzje, które patrzyły na kierunki rozwoju całej gospodarki globalnej. Te decyzje były poparte różnymi ciałami w firmie. Przecież firma ma cały nadzór, to jest praktycznie wiele komitetów, nie tylko komitetów, to są firmy międzynarodowe, które również prowadziły w tym zakresie kontrolnik. Mało to, proszę Państwa, niektóre z tych firm nadal są w Orlenie. Jak próbuje się wmówić, że nie było ładu korporacyjnego, to jest ewidentna bzdura, to się oszukuje tak naprawdę opinię publiczną. Proszę Państwa, zarząd, który obecnie zarządza firmą, no to są, przykro mi to powiedzieć, to są kukły, które generalnie realizują politykę swoich politycznych mocodawców. A jeżeli polityczni mocodawcy bardzo mocno przed wyborami krytykowali, opowiadali o procesach bardzo ciężkich, procesach fuzji, inwestycji, bzdury i herezje, to w ślad za tym ich nominanci muszą im składać raporty i te raporty wyglądają tak, że idą im po publiczkę. Weźmy wystąpienie pana Hołowni, który twierdzi, że wyniki Orlenu były napompowane. No to trzeba nie mieć żadnej wiedzy gospodarczo-ekonomicznej, żeby w ten sposób twierdzić, że wyniki są napompowane. Te wyniki, które są badane przez tych samych audytorów, którzy teraz również sprawdzają wyniki. No i wypowiada się pan o procesie olefin. Jakby się go media zapytały, co to są tak naprawdę te olefiny, to nie sądzę, żeby umiał powiedzieć, co to tak naprawdę jest. E, e, więc, więc uważam, że to jest jeden wielki cyrk, ale do konkretów, proszę Państwa, teraz przejdę. Proszę zobaczyć. Kwestia połączeń i procesów fuzji. Pamiętacie może, może macie taką pamięć, sądzę, że macie, jak mocno atakowano nas o połączenie Orlenu z Lotosem. Ile było ataków? Dlaczego myśmy to robili? Dlatego, by scentralizować zakup ropy, by nas nikt nie ogrywał, dlatego byśmy wyszli na świat z większym zapotrzebowaniem, bo tak robią wszystkie firmy. Odeszliśmy od ropy rosyjskiej, odeszliśmy od gazu rosyjskiego. Przez przejęcie P G N I G u uratowaliśmy tak naprawdę P G N I G, bo gdyby nie kapitał Orlenu, P G N I G byłby masą upadłościową, bo nie miał kapitału do podstawienia na zabezpieczenie pewnych wolumenów gazu przy odpowiednich cenach, które w tamtym czasie były. Realizowaliśmy bardzo wiele zadań. Dziś, proszę Państwa, Odbywa się cyrk. Pierwsze z tym cyrkiem to jest to całe walne. Proszę zobaczyć, ci panowie nawet nie są konsekwencji, konsekwentni z tym, co mówią i z tym, co robią. Oczywiście wymieniają tam pewne rzeczy, ale na innych konferencjach te rzeczy bardzo mocno chwalą, mówiąc, że uzyskują synergię z połączenia Orlenu z Lotosem. Żadna nowość. Te dwa miliardy synergii, a zresztą jak się robi taki proces, liczy się wszystkie synergie. I te synergie były zwymiarowane przez nas, przez firmy międzynarodowe i te synergie to jest ponad dwadzieścia miliardów złotych. I dziś zarząd wychodzi i chwali się synergiami, które uzyskał już dwa miliardy złotych przez pierwszy rok, ale synergiami, które myśmy opracowali i tak naprawdę wdrożyli w, w realizowanie przez menadżerów tych wszystkich synergii opisanych w kolejnych latach, bo jedne musiały nastąpić po o następnych. Więc co, czy, czy teraz źle, że połączyliśmy Orlen z Lotosem, czy dobrze? Bo już nikt w tym kraju tego nie rozumie. Pamiętacie państwo w mediach, czy też tu jest w T V N-ie, czy też w innych, bardzo mocno grzano tym procesem, że to skandal, że to grabież gospodarki. Ja się pytam, na czyje zlecenia media realizowały to zadanie. A dziś zarząd publikuje synergię. Na czyje zlecenie media realizowały zadanie atakowanie tak potężnego koncernu w momencie, kiedy zmienialiśmy kierunki dostaw ropy, nie z kierunku rosyjskiego? Na czyje zlecenia media działały, gdy realizowaliśmy zmiany kierunków zakupu gazu? A czy my byśmy zrobili to, gdybyśmy nie byli silnym koncernem? Dziś zarząd chwali się największą budową, farmą na Bałtyku. Proszę państwa, przecież to wszystko zrealizował ten zarząd. dwadzieścia miliardów finansowania, finansowania projektowego, nie z Orlenu. Wiarygodność była do Orlenu, więc świat kapitału podstawił dwadzieścia miliardów na finansowanie tej inwestycji. Dziś zarząd mówi, że inwestuje, nie robi żadnej łaski. Wszystkie te umowy podpisaliśmy, rozpoczęliśmy proces inwestycji, rozpoczęliśmy budowę portu, która się będzie kończyć na następny rok, zrealizowaliśmy całe zadania. Następne wielkie pochwały zarządu, jeżeli chodzi o detal. Czy ten zarząd podjął choć jedną decyzję akwizycji? Zaraz do tego dojdę. Kupiliśmy detal zarówno w Austrii, kupiliśmy detal zarówno na Węgrzech, na Słowacji, zwiększyliśmy detal w Niemczech, w Czechach. Wierzyliśmy w polską markę. Nie czailiśmy się, tylko obrędowaliśmy Orlen marką Orlen, nie Star, nie benzyna, Orlen, bo wierzyliśmy w tą markę, bo podnosiliśmy wartość tej marki i ta marka była znana na całym świecie. I dziś nie ma problemu, że wszystkie stacje będą nazywały się Orlen. Te stacje nie tracą klientów. Dlatego, że między innymi zainwestowaliśmy w Formułę jeden, rozpoznawalność, to jak robią media, nie media, ino firmy globalne. Właśnie w ten sposób realizowaliśmy te zadania.
I teraz tak, kwestia akwizycji, zeroemisyjny kwartszt, wszystko było zrealizowane, realizowane przez nas, zostawione przez nas. I teraz zadaję pytanie panom z zarządu. Nie wiem, czy oni rządzą, bo nie sądzę, że oni. Ale ja wiem, jakie projekty zostawiłem w Orlenie. Panowie, którym się nic nie opłaca w tym kraju, powiedzcie mi, co z współpracą z Arabią Saudyjską, Saudi Aramco? Przecież ja znam umowy, które podpisywałem. To nie były tylko umowy na zakup ropy. W tym roku miały się wydarzyć inne współprace w zakresie petrochemii. Nie bez celu kupiliśmy pięćdziesiąt hektarów gruntu koło Lotosu. Miało być następne pięćdziesiąt hektarów gruntu wykupione. Dlaczego nie wykupiliście tych pięćdziesięciu hektarów gruntu? Nie bez celu budowaliśmy port na Martwej Wiśle. Między innymi również było związane to z rozwojem petrochemii i dlatego jest budowane. Dlaczego odeszliście od współpracy w zakresie petrochemicznej z naszym strategicznym partnerem praktycznie w kraju i za granicą? Ja znam te umowy, nie mogę tych umów wymieniać, bo jestem poważnym menadżerem i nie mogę tego robić, ale ja znam te umowy i wiem, co miało być następnym krokiem. Zaoraliście ten krok, zaoraliście szansę, byśmy weszli w cały łańcuch petrochemiczny, globalny łańcuch petrochemiczny. Ja się pytam was, dlaczego nie kupiliście choć jednej stacji? Przecież wiem, jakie były rozmowy prowadzone. Gdzie te rozmowy? Dlaczego nie kupiliście z doniesień medialnych stacji Jeta? Bylibyśmy drugą siłą w detalu w Niemczech, pierwszą w Austrii. Dlaczegoście zaniechali rozmowy, nie złożyliście wstępnej oferty? Dlaczego wszystkie projekty inwestycyjne zaorywujecie? Bo jesteście skłóceni, bo jesteście powołani do zarządu według kluczy politycznych, tych kluczy politycznych i tych waszych sekt, które się z sobą zwalczają i zwalczacie się w zarządzie. Nawzajem nie podejmujecie decyzji. Ja też byłem polityczny. Nie boję się tego powiedzieć, ale miałem odpowiednią siłę i moi ludzie pracowali i nie oglądali się za siebie, tylko podejmowali decyzje. Ja im torowałem drogę polityczną, a oni musieli podejmować decyzje. A co z ludźmi, którychście odprawili z firmy około półtora tysiąca ludzi? To nie byli politycy. To byli menadżerzy o międzynarodowym doświadczeniu. Powiedzcie mi, kto zasklepi tą lukę w kapitale ludzkim? Który menadżer, mając międzynarodowe doświadczenie, będzie chciał kiedyś pracę w Orlenie? Powiedzcie mi, który?
Pokażcie mi, czy rozpoczęliście choć jedną inwestycję w tym roku. Przecież mogliście budować elektrownię gazową w Gdańsku. Zostawiliśmy wam projekt i, i wszystkie inne. Dlaczego nie weszliście w rynek mocy? Dlaczego nie inwestujecie? My budujemy dwie elektrownie w Grudziądzu i w Ostrołęce. Budujemy dwie elektrownie. Dlaczego trzeciej nie rozpoczęliście w budowie? Przecież mamy bardzo duży deficyt, bo wygaszamy część elektrowni węglowych. Dlaczegoście tego nie rozpoczęli? I mógłbym tych działań wymieniać. To są represje, to jest prześladowanie ludzi. Spodziewamy się aresztów nawet wydobywczych. Z tego się spodziewamy. Kancelarie pana Siemiątkowskiego i pana profesora Chmaja, którzy przed fuzjami w sposób brutalny atakowały nas politycznie. Dziś robią audyty. Czy świat mediów zadał im choć jedno pytanie? Ile te audyty kosztują? Nie, nie zadał im pytania. Ale w przypadku Daniela Obajtka to byście mnie rozszarpali jako media. I jakoś T V N i choćby nawet generalnie Onet nie zadaje trudnych pytań. Po co zadawać trudne pytania, jak firma szoruje po dnie? Czy to wszystko nie pokazuje na pewne zlecenie? Pokazanie wszystkim menadżerom w Polsce. Nic nie róbcie, nic, bo każda decyzja będzie ukarana, bo każdą decyzję, jak powiedział pan prezes Michał Róg, można interpretować na dwa sposoby. Ale proszę państwa, wiecie, co się liczy w biznesie? Rachunek ekonomiczny. Nawet już nie te decyzje. A rachunek ekonomiczny jest taki, że w tamtym roku ta firma zarobiła dwadzieścia jeden miliardów. A jeżeli patrzę i analizuję, to jest według, jeszcze raz podkreślam, mojego rachunku i mojego liczenia, które sam robię, to będą wyniki o dwadzieścia miliardów mniejsze. I co? Pozwalamy wszyscy na to? Pozwalamy na te szopki? Zwyczaje w prawie były takie, że nie zwoływało się walnego w takiej sprawie. Chyba że ktoś miał wyrok prawomocny i wyrok prawomocny stwierdził, że działał na niekorzyść spółki, wtedy spółka dochodziła do swoich roszczeń, ale po wyroku prawomocnym. A jest to tylko dlatego robione, by prawnicy mogli zarabiać. I powiem wam jedno, my jesteśmy odważnymi ludźmi. Nie będziemy się chować. Przejdziemy wszystko. Ten zarząd i ta rada jest odważna. Powiemy, jakie decyzjeśmy podejmowali. Zachęcam inne spółki Skarbu Państwa, żeby wyszły spod stołów i w końcu zaczęły o tym mówić, bo wyniki są straszne. I nie będziemy tylko robić konferencji, ale chciałem Państwa dziś poinformować, dlaczego zrobiliśmy tą konferencję. Ponieważ składam dzisiaj zawiadomienie o podejrzaniu możliwości popełnienia przestępstwa Przez obecny zarząd to zawiadomienie parę minut temu zostało złożone do Prokuratury Krajowej. Koniec, panowie, niszczenia nazwisk, niszczenia polskiej firmy. Będziemy składać wnioski do prokuratury, nawet jak ta polityczna prokuratura uzurpatora, który nie jest prokuratorem krajowym, tylko pan Barski, stwierdzi inaczej, to przyjdą czasy, że będzie inna prokuratura. I za to, co robicie nielegalnie, niszczycie firmę, odpowiecie, bo to nie będzie pierwsze ani ostatnie zawiadomienie do prokuratury. Mamy klasę, mamy odwagę i nie pozwolimy wam w ten sposób niszczyć, kopać, marnować dorobek kilku pokoleń, dorobek zarządu i skrzywiać w ogóle wyniki tej firmy, bo wyniki są publikowane i wszyscy wiedzą, jakie są. A jeżeli chodzi o wasze podejście i zadania społeczne, to w tym roku wydaliście na zadania społeczne parę milionów. Myśmy wydali setki milionów. Tak realizujecie zadania społeczne, tak pomagacie Polakom. Wy nie umiecie podejmować decyzji. Natomiast wasz kierownik, Donald Tusk, nie rozlicza was z wyników, bo pognałby was daleko. Tylko rozlicza was z ilości złożonych wniosków do prokuratury. Brawo, wspaniale prowadzona firma, brawo, wspaniale prowadzone państwo. Myślę, że kiedyś ta konferencja zostanie wam w tych mediach. Za parę miesięcy zobaczycie, jak nasze państwo będzie wyglądać i jak już wygląda. Bardzo dziękuję wszystkim.